Witam Was, moi kochani, na kanale Promyczek Zdrowia. Podzielę się z Wami właściwościami dotyczącymi buraka i moją miksturą, e, która wyciągnęła e, mnie z anemii. Na początku opowiem Wam o właściwościach buraka i zaraz przytoczę Wam, jak zrobić miksturę w bardzo prosty sposób. No to e, więc tak. Buraki słyną z tego, że wzmacniają układ krwionośny. Mają właściwości przeciwnowotworowe, wysoki indeks glikemiczny, pomagają w walce z wirusami. Co jest bardzo teraz dobre przy tych różnych grypach. Łagodzą również dolegliwości związane z menopauzą, uczucia gorąca i tak dalej. Też musimy wiedzieć, że menopauza jest związana z pracą tarczycy. Też dobrze właśnie, jak ktoś ma takie problemy, zbadać sobie, czy ma niedoczynność, czy nadczynność. Są dobre zioła na tą dolegliwość, ale podzielę się może o tym z Wami w innym filmiku. Przechodzimy dalej. Czy wiecie, że burak naprawdę ma lecznicze właściwości? Zawdzięcza ją betalainom, tym samym barwnikom, które występują między innymi w szpinaku. Dzięki nim mamy lepszą odporność, wolniej się starzejemy i zapobiegamy wystąpieniu nowotworów. Szklanka soku buraków potrafi zdziałać cuda. Chroni przed katarem, uwolni od zgagi, obniży ciśnienie krwi i doda Ci sił. Zapobiega anemii, co więcej wspomaga leczenie białaczki. Zawarte w burakach barwniki należą do bardzo silnych przeciwutleniaczy i czterokrotnie zwiększają przyswajanie tlenu przez komórki. Wspomagają więc układ krwionośny. I tutaj teraz opowiem Wam o ciekawej historii mojego życia. Między innymi mam też taki organizm, że często witaminy mi spadają i muszę po prostu się suplementować poprzez różne zioła, owoce, warzywa i mikstury. Spotkałam na swojej drodze, całe szczęście, pewną kobietę, która miała ogromną wiedzę ziołoleczniczą. Sprawdziła to na swoich dzieciach. Dzieci też miały właśnie problemy z przyswajaniem jakiegokolwiek żelaza przez tabletki. No i szukali też sposobu. Bardzo dobrze się sprawdził. Żelazo we krwi po stosowaniu tego naprawdę wzrosło. No i jak zrobić tą miksturę, moi kochani?
Kupujecie buraka. Burak wielkości zaciśniętej pięści. Ścieracie na drobnych oczkach. No i na sitku z drobnymi oczkami odduszacie ten sok. Chyba że ktoś ma z Was wyciskarkę, to w trochę sposób łatwiejszy sobie to wszystko zrobi. No i jak już albo wyciśnicie, wyciśnicie ten sok z buraka, albo właśnie na sitku z drobnymi oczkami oddusicie, no to dajmy na to, będzie około stu mililitrów soku z buraka i tyle, ile tego soku z buraka dodajemy, tyle samo miodu, czyli sto mililitrów soku z buraka, dodajemy sto mililitrów miodu, ale musi być on płynny. Jeżeli e, trzymacie miód w lodówce i po prostu tak Wam się, wiecie, e, scukrzył, e, czy gdzieś indziej tam w szafce często nieraz mają do siebie tą tendencję miodu, że się tak scukrzają i chcecie go rozpuścić, e, to tak trochę, żeby e, po rozpuszczeniu trochę poczekać, żeby on nie był gorący, tak? Żeby się nie ściął z tym burakiem. E, no i jak będziecie mieć już ten miód taki płynny, ostygnięty, no to mówię sto mililitrów soku, sto mililitrów miodu, razem to mieszamy, e, tak? Zakręcamy, dajemy do lodówki. Jak go się zażywa? Niektórzy biorą go na czczo. Zaczynamy od jednej łyżeczki przez parę dni. Jak przystosujemy swój organizm do tej surowicy z buraka, no to yy, po paru tam dniach możemy wdrożyć łyżkę na czczo. Niektórzy mają problemy z żołądkiem, mogą sobie zjeść śniadanie, odczekać dwie godziny, będziecie mieć już, tro- będziecie mieć już trochę żołądek pusty, no to sobie weźcie tą e, łyżeczkę, tak? A później po paru dniach łyżkę. Dlaczego stopniowo to robimy? Ponieważ każdy organizm różnie reaguje e, i żeby nie dostać jakichś konwulsji żołądkowych e, i tak dalej, tak, rozregulowania jelit, dlatego robimy to stopniowo. Przez tydzień łyżeczkę, po tygodniu można zwiększyć sobie do łyżki, no chyba że ktoś będzie, mówię, lepiej się czuł po łyżeczce, no to wrócić do tej łyżeczki. No i naprawdę postosujcie sobie dwa miesiące do trzech tak suplementacji i gwarantuję Wam, że poziom żelaza będziecie mieć bardzo dobry. Także to jest taki bardzo prosty sposób i naprawdę pomocny dla każdego, kto ma problem z tym burakiem. Tak samo, moi kochani, są również tabletki teraz w takich zielarniach, z buraka. Tam też jest witamina chyba C, też się fajnie wchłaniają, ale tutaj macie, wiecie, sposób taki naturalny. Jak macie swój ogródek, macie y, jakieś tam buraczki, no to wiadomo, mniej jest chemii w tym wszystkim, tak? Wiemy, co sobie ścieramy i zdrowo y, jemy i się suplementujemy. Y, tak samo ja nieraz kupowałam, no a ze sklepu przecież y, buraki, no to też bardzo dobrze to działało. Także mm, nie mówię, jak ktoś ma ogródek, no to fajnie, a jak nie ma, to też tutaj to wszystko zadziała, tak? Z buraczków po prostu ze sklepu, czy tam z jakiegoś innego źródła. Także posprawdzajcie sobie, może a nuż Wam ten sposób bardzo pomoże. Chciałam jeszcze tutaj Wam powiedzieć takie drobne ciekawostki, że burak ma dużo kwasu foliowego, który obfituje mm, nie tylko tak naprawdę w prawidłowym rozwoju płodu, ale też pomaga usunąć z krwiobiegu homocysteinę. Jej wysoki poziom może wywołać choroby serca. Buraki pomagają unormować poziom cholesterolu, przeciwdziałają też, też, przeciwdziałają też zwapnieniom naczyń krwionośnych. Buraki są bogatym źródłem kwasu foliowego, który wpływa na zdrowie włosów, skóry, no i paznokci. Powinni jadać nadciśnieniowcy. Badacze udowodnili, że azotany obecne w soku z buraków podnoszą we krwi stężenie regulujące ciśnienie tlenku azotu. Co ciekawe, im wyższe ciśnienie pacjentów, tym silniejsze działanie azotanów. Piękny kolor buraków to zasługa betaniny, chroniącej przed niszczącym działaniem wolnych rodników. Z tego powodu buraki należą do warzyw najskuteczniej zwalczających raka. Czerwone pigmenty unicestwiają wolne rodniki, które uszkadzają D N A, przyczyniają się do powstania nowotworów. Już pół wieku temu naukowcy zauważyli, że stan chorych na raka przewodu pokarmowego lub pęcherza, którzy wypili e, dwie szklanki soku z surowych buraków dziennie, poprawia się. Dziś wiemy też, że buraki wspomagają organizm po chemioterapii czy przy niedokrwistości. Trzeba zwrócić tutaj uwagę, że chorzy na cukrzycę nie powinni jeść buraków, ponieważ nawet w ich ćwikłowej odmianie jest sporo cukru. Natomiast dla dzieci i młodzieży, a także kobiet w ciąży, szczególnie przecież narażonych na niedobory kwasu foliowego i anemię, potrawy z buraku są bardzo wskazane.
Buraki są również niskokaloryczne. Także, moi drodzy, jeżeli macie problem z, przyswa- z przyswajaniem żelaza, jesteście w ciąży, czy wasze dzieci też mają problemy, to warto naprawdę zrobić sobie tą miksturę e, mieszanki e, właśnie buraku z miodem. Ja Wam powiem, że ja to trzymałam w lodówce i jakoś tak konserwuje się ten burak z miodem, że yy, nie psuje się szybko. Yy, raz tak zrobiłam, pamiętam, że nie dodałam właśnie miodu, tylko sam burak i powiem Wam, że szybko mi ten burak skisnął. Także tutaj jest taka mm, wskazówka dla Was przy robieniu tego wszystkiego. Jednak wa- ważny jest właśnie ten miód. No i teraz wiecie, ile w ogóle burak ma witamin w sobie? Ma witaminę C, moi drodzy, tiaminę, ryboflawinę, niacynę, witaminę B sześć, kwas foliowy, o którym wspomnieliśmy, witaminę A, E. No i co jeszcze? Witaminę K, która jest bardzo ważna w przyswajaniu witaminy T, D. Do kości ma mnóstwo minerałów. Wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas, sód i cynk, który jest na odporność. Buraki pomagają w walce z wirusami w każdej postaci, wzmacniają odporność organizmu na choroby, zwłaszcza wirusowe. Jeśli więc dopadnie nas grypa, czy też mononukleoza, która objawia się, e, przypominam, ostrą ropną anginą, ale wywołuje również e, znaczne powiększenie śledziony i wątroby. Pijamy sok z buraka. Może on załagodzić ich przebieg. Buraki mają też działanie wykrztuśne, pomagają więc przy kaszlu. Działanie zasadotwórcze buraków. Dzięki właściwościom zasadotwórczym buraka, buraki przywracają równowagę w żołądku po zakwaszających go mięsach i słodyczach. Buraki łagodzą też skutki nadużycia alkoholu. No i tak jak wspomniałam, buraki łagodzą dolegliwości z menopauzą. Panie w okresie menopauzy zawsze powinny pamiętać o burakach, które zmniejszają ryzyko zachorowania na osteoporozę. Podobnie jak soja, łagodzą dolegliwości przekwitania, dotleniają serce, wyrównują jego pracę, zmniejszają także ciśnienie krwi, łagodzą dokuczliwe uderzenia gorąca i nawracające migreny.
Na przedwiośniu wiele osób dopada zespół przewlekłego zmęczenia. Senność, znużenie, apatia, sok z buraków, kwasu, a nawet barszczu czy buraczana sałatka szybko przywrócą chęci do życia i dobre samopoczucie. Także naprawdę warto tutaj takimi naturalnymi sposobami e, leczyć się, suplementować. Napiję się herbatki trochę z Wami. E, no i jeszcze, dlaczego w tym wszystkim jest taki ważny miód? Wzmacnia organizm, działa antybakteryjnie, wspomaga leczenie przeziębienia, przyspiesza gojenie ran. Może obniżać ciśnienie, wpływa na metabolizm komórkowy i układowy. Odżywcze, bakteriobójcze i uodparniające właściwości jednej z najcenniejszych substancji produkowanych przez pszczoły, przez pszczoły wykorzystywano już w starożytności. Miód był uważany za lekarstwo dla ciała i duszy. Ja uwielbiam bardzo kanapki w ogóle z miodem. Od dziecka, jak gdzieś tam po podwórku sobie hasałam z koleżankami, to zawsze ta kanapeczka z miodem była i do tej pory to wspominam bardzo radośnie. Ciekawe, czy Wy też tak lubiliście za dziecka takie przysmaki. Napiszcie w komentarzach. Miód pszczeli to naturalny produkt wytwarzany z nektaru kwiatowego lub spadzi. Pszczoły zbierają sok, soki nektaru bądź spadzi, przerabiają w ulu i wzbogacają w enzymy. Pod względem składu chemicznego miód to stężony wodny roztwór cukrów o mocnym higroskopijnych właściwościach. Jego skład to woda, węglowodany, cukry, cukry proste, fruktoza, glukoza, różne minerały, potas, fosfor, sód, wapń, magnez, mniejsze ilości cynku, żelaza, jod, który jest ważny dla tarczycy, miedź, mangan, witaminy C, B, B jeden, B dwa, B sześć, niacyna oraz enzymy. Enzymy w miodzie pochodzą z gruczołów ślinowych owadów. Miód oprócz wa- wartości odżywczych ma wpływ na metabolizm komórkowy. Niszczy bakterie gram dodatnie, gram ujemne, ma działanie detoksykujące.
Zawarte w miodzie żelazo jest niemal w całości przyswajalne i szybko wbudowywane w hemoglobinę. Dlatego tak działa razem z tym burakiem, słuchajcie, w miksturze. Bursztynowy smakołyk może też zmniejszyć toksyczne działanie używek, alkoholu czy kawy. Zawarta w miodzie fruktoza odtruwa organizm. Zobojętnia szkodliwe działanie kawy, alkoholu i innych używek. Niezwykle cenną cechą miodu jest wiązanie i neutralizowanie toksyn pochodzących ze skażonego środowiska. Miód nie ma zanieczyszczeń chemicznych, ponieważ pszczoły są bardzo wrażliwe na toksyny i wyginęłyby, zbierając zanieczyszczony nektar czy spadź. Dlatego mówię, połączenie buraka i miodu, jego suplementacja jest naprawdę zachwycająca. Sami spróbujcie, przekonajcie się. Jeżeli macie jakieś inne fajne mikstury, możecie się podzielić ze mną w komentarzach i też z innymi tutaj ludźmi na kanale, żeby sobie razem wspólnie pomagać, jak wzmocnić organizm. Moi drodzy, dziękuję Wam za wysłuchanie, jak i również zachęcam do subskrypcji, łapkę w górę. Jak będę mieć jakieś fajne ciekawostki z ziołolecznictwa, to podzielę się z Wami. Trzymajcie się, buziaczki! Do usłyszenia!